Czy naprawdę możesz uzdrowić swoje ciało, jeśli twój umysł pozostaje taki sam? A może każda choroba to język, którym przemawia twoja dusza? Zostań tutaj, bo to, co usłyszysz, może zmienić twoje życie. Ciało i umysł nie są od siebie oddzielone. To, co przeżywasz wewnętrznie w ciszy, często wychodzi na powierzchnię w postaci bólu, napięcia, a czasem choroby. Jung mówił, że wszystko, co wypieramy, wraca do nas w innej formie. Jeśli więc nie zmieniasz swojego umysłu, jeśli nie dotykasz tego, co w cieniu, choroba staje się jego głosem. Każdy z nas choć raz w życiu zadał sobie pytanie, dlaczego to spotyka właśnie mnie? Dlaczego pewne dolegliwości wracają, mimo że zmieniam dietę, ćwiczę, dbam o siebie? Może problem nie jest na zewnątrz, może problem jest w środku. Psychosomatyka, szczególnie w ujęciu jungowskim, nie mówi o prostych zależnościach. Nie chodzi o to, że gniew to ból wątroby, a smutek to ból serca. To byłoby zbyt proste, zbyt schematyczne. Jung uczył nas, że ciało jest symbolicznym językiem nieświadomości. I jeśli nie chcesz zmieniać swojego umysłu, to ciało samo zaczyna mówić. Wyobraź sobie, że nosisz w sobie niezrealizowane marzenia. Codziennie je tłumisz. Codziennie mówisz sobie, nie teraz, nie mogę, to niemożliwe. Czy myślisz, że ta energia znika? Nie, ona gromadzi się w twoim wnętrzu i zaczyna szukać ujścia. Czasami objawia się to w snach, czasami w lękach, czasami w relacjach, które przyciągasz, a czasami w chorobie. Dlatego pytanie, czy możesz wyzdrowieć, nie zmieniając umysłu, jest jednym z najważniejszych pytań, jakie możesz sobie zadać. Bo jeśli nie, to oznacza, że droga do zdrowia zaczyna się nie od leków, suplementów, terapii ciała. Zaczyna się od odwagi, by spojrzeć w siebie. Ciało nigdy nie walczy przeciwko tobie, ale zawsze próbuje mówić. Pytanie tylko, czy jesteś gotów słuchać. Czym jest jungowska psychosomatyka? Psychosomatyka w ujęciu jungowskim to spojrzenie na człowieka jako jedność ciała, umysłu i duszy. Nie ma tutaj granicy, gdzie kończy się psychika, a zaczyna ciało. Wszystko jest powiązane w jedną sieć doświadczeń. Carl Jung zauważył, że choroby i dolegliwości często niosą ze sobą symboliczne znaczenie. To, co nie może być wyrażone słowami, zaczyna przemawiać poprzez ciało. Objawy stają się wiadomościami od nieświadomości, która szuka sposobu, by się ujawnić. Według Junga człowiek nosi w sobie ogromny obszar nieuświadomionych treści. Nazywał go cieniem, a cień to wszystko to, czego nie chcemy widzieć w sobie. Emocje, które tłumimy, pragnienia, które odrzucamy, myśli, które uznajemy za niebezpieczne albo nieakceptowalne. Jednak cień nie znika, gdy go wypierasz. On rośnie i czeka na moment, by znaleźć ujście.
Najczęściej robi to poprzez sny, wypadki, powtarzające się sytuacje życiowe, a czasem przez symptomy chorobowe. W jungowskiej perspektywie choroba nie jest tylko błędem biologicznym, nie jest przypadkiem ani złośliwym losem. To sygnał, że coś w twoim życiu wymaga uwagi. To głos, który domaga się wysłuchania. Zastanów się, ile razy czułeś zmęczenie, a mimo to szedłeś dalej, udając, że nic się nie dzieje. Ile razy odczuwałeś smutek, ale chowałeś go pod maską uśmiechu. Ile razy czułeś gniew, a zamiast go wyrazić, tłumiłeś go w sobie. Wszystko to nie znika w próżni. Zostaje zapisane w twoim ciele. Jung uważał, że choroba to język symboli. Nie chodzi tylko o to, że stres osłabia odporność. Chodzi o to, że każdy objaw może mieć swoje znaczenie, które warto odczytać. Ból pleców może mówić o ciężarze, jaki dźwigasz w życiu. Problemy z sercem mogą wskazywać na trudności w przeżywaniu miłości. Schorzenia skóry mogą być wyrazem konfliktu między tym, co chcesz pokazać światu, a tym, co ukrywasz. Ale tu nie chodzi o schematy i proste skojarzenia. Jung ostrzegał przed dosłownym traktowaniem psychosomatyki. Każdy człowiek ma swoją indywidualną historię, a objaw zawsze trzeba czytać w kontekście jego życia. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest księgą, w której zapisano wszystkie niewypowiedziane emocje. Każdy ból, napięcie czy choroba to strona tej księgi. Jeśli nauczysz się czytać ten język, możesz odkryć, co naprawdę próbuje powiedzieć twoje wnętrze. Psychosomatyka jungowska nie oznacza, że należy odrzucać medycynę czy leczenie. To nie alternatywa, ale uzupełnienie. To zaproszenie do spojrzenia głębiej, poza same objawy. Bo jeśli leczysz tylko ciało, a nie dotykasz źródła w psychice, problem często powraca. Kluczem jest świadomość. Świadomość, że ciało nie działa przeciwko tobie, że choroba może być drogowskazem, że cierpienie może stać się początkiem przemiany, jeśli zdecydujesz się go wysłuchać. Jung wierzył, że każdy symptom to wezwanie do rozwoju, do integracji cienia, do spotkania z tym, co ukryte, ale prawdziwe. I właśnie w tym kryje się moc jungowskiej psychosomatyki, w odkrywaniu znaczeń, które prowadzą cię ku pełni. Jak rozpoznać sygnały, które ciało wysyła do umysłu? Ciało nigdy nie kłamie. To, co przeżywasz w środku, wcześniej czy później pojawi się w twojej fizyczności. Problem polega na tym, że często nie słuchasz tych sygnałów, dopóki nie stają się bardzo głośne. Pierwszym krokiem jest uważność. Twoje ciało każdego dnia wysyła ci drobne znaki. Napięcie karku po rozmowie, która wywołała złość. Ucisk w żołądku, kiedy musisz zrobić coś wbrew sobie.
Przyspieszone bicie serca, gdy zbliżasz się do sytuacji, której podświadomie się boisz. Te sygnały pojawiają się subtelnie. Na początku są jak cichy szept. Z czasem zamieniają się w krzyk, jeśli wciąż je ignorujesz. I właśnie wtedy pojawia się choroba. Jungowska perspektywa zachęca, abyś zatrzymał się i zadał pytanie. Co teraz mówi moje ciało? Nie oceniaj, nie walcz, tylko obserwuj. Czy odczuwasz ucisk, pieczenie, drżenie, zmęczenie? Czy te stany pojawiają się w określonych sytuacjach albo przy konkretnych osobach? Drugi krok to refleksja. Zadaj sobie pytanie, jaka emocja kryje się za tym objawem? Często ciało wyraża to, czego nie chcesz przyznać. Ból głowy może być tłumionym gniewem. Zaciśnięte gardło może ukrywać niewypowiedziane słowa. Brak energii może wskazywać na życie wbrew własnym wartościom. Trzeci krok to odczytanie symboli. W jungowskiej psychologii każdy symptom jest metaforą. Nie chodzi o literalne przypisanie choroby do jednej emocji. Chodzi o zrozumienie, że twoje ciało opowiada twoją historię poprzez obrazy i znaki. Zastanów się, dlaczego właśnie ta część ciała daje o sobie znać? Co ona symbolizuje w moim życiu? Co próbuje mi pokazać? Na przykład ręce mogą symbolizować działanie i sprawczość. Jeśli często odczuwasz ich osłabienie, może to sugerować blokadę w podejmowaniu decyzji. Nogi wiążą się z poczuciem stabilności i kierunku. Problemy z chodzeniem mogą odzwierciedlać lęk przed zmianą drogi życiowej. Czwarty krok to konfrontacja. Nie wystarczy zauważyć objaw. Musisz zmierzyć się z tym, co naprawdę niesie. To wymaga odwagi, bo czasami ciało przypomina ci o rzeczach, które od dawna spychasz w cień. Ale właśnie to spotkanie otwiera przestrzeń na uzdrowienie. Piąty krok to dialog. Zamiast traktować chorobę jak wroga, spróbuj potraktować ją jak nauczyciela. Zadaj pytanie, po co pojawił się ten objaw w moim życiu? Czego chce mnie nauczyć? Kiedy zmieniasz podejście, nagle odkrywasz, że choroba nie jest karą, ale przewodnikiem. Rozpoznawanie sygnałów ciała wymaga cierpliwości. To proces, w którym uczysz się słuchać coraz uważniej. Na początku możesz mieć wątpliwości, ale z czasem zauważysz zależności, których wcześniej nie widziałeś. To, co wydawało się przypadkowe, nagle nabierze sensu. Jung mówił, że to, czego nie uświadamiasz, kieruje twoim życiem, a gdy staje się świadome, przestaje tobą rządzić. Rozpoznanie sygnałów ciała to właśnie akt uświadamiania. To moment, w którym odzyskujesz sprawczość i zaczynasz prowadzić dialog z własnym wnętrzem. Praktyczne przykłady z codziennego życia.
Psychosomatyka staje się realna dopiero wtedy, gdy zauważysz jej przejawy w zwykłych sytuacjach. Nie chodzi o abstrakcyjne teorie, ale o doświadczenia, które spotykają cię każdego dnia. Wyobraź sobie, że w pracy czujesz się niedoceniany. Codziennie wchodzisz do biura z poczuciem, że twoje starania nie mają znaczenia. Po kilku tygodniach zaczynasz odczuwać napięcie w barkach i chroniczne bóle głowy. To nie przypadek. Twoje ciało pokazuje ciężar, jaki nosisz i frustrację, którą tłumisz. Inny przykład to osoba, która od lat żyje w relacji bez szczerości. Nie mówi o swoich prawdziwych uczuciach, bo boi się odrzucenia. Po czasie pojawiają się problemy z gardłem, utrata głosu albo częste infekcje. Ciało przejmuje rolę, której człowiek nie chce podjąć, wyrażanie prawdy. Ktoś inny może przez lata ignorować własne marzenia, wybierając bezpieczeństwo zamiast pasji. Z biegiem czasu pojawiają się dolegliwości żołądkowe, uczucie ścisku i problemy z trawieniem. To symbol sytuacji, w której człowiek nie trawi swojego życia. Przykładów jest więcej. Matka, która zawsze stawia potrzeby rodziny ponad swoje, zaczyna cierpieć na bóle pleców. To obraz nadmiernego obciążenia obowiązkami. Mężczyzna, który tłumi gniew wobec autorytetów, rozwija nadciśnienie. To napięcie, które nie znajduje ujścia w słowach, więc przejmuje je ciało. Jungowska interpretacja nie sprowadza się do prostych zależności. Nie chodzi o to, by przypisać każdemu objawowi jedną emocję. Chodzi o uważne obserwowanie całej historii życia danej osoby. Ten sam ból głowy może oznaczać zupełnie coś innego dla dwóch różnych osób. Klucz tkwi w indywidualnym znaczeniu. Przyjrzyjmy się prostemu, codziennemu doświadczeniu – stresowi. Wyobraź sobie, że codziennie rano budzisz się ze ściśniętym żołądkiem, bo czeka cię spotkanie, którego się obawiasz. Objaw mówi ci wyraźnie. Coś w twoim życiu jest sprzeczne z tobą. Możesz zignorować ten sygnał i wypić kolejną kawę, ale możesz też zatrzymać się i zapytać, dlaczego moje ciało reaguje w ten sposób? Inny praktyczny przykład to choroby skóry. Wykwity, wysypki czy łuszczenie często pojawiają się w sytuacjach społecznych, które wywołują wstyd lub lęk. Skóra to granica między tobą a światem. Gdy czujesz się zagrożony, twoje ciało manifestuje ten konflikt na powierzchni. Psychosomatyka jungowska zachęca, aby traktować takie objawy jak wiadomości. Zamiast pytać, jak to wyleczyć, warto spytać, dlaczego się pojawiło. To zmienia perspektywę z walki na dialog. Zauważ, że w codziennym życiu masz wiele okazji, aby obserwować swoje ciało. Kiedy unikasz rozmowy, a mimo to odczuwasz ucisk w gardle. Kiedy zgadzasz się na coś wbrew sobie i od razu boli cię brzuch. Kiedy udajesz spokój, a ręce pocą się jak w lęku.
Każda z tych sytuacji to żywa lekcja psychosomatyki. Praktyczne zastosowanie polega na zatrzymaniu się i interpretacji. Możesz prowadzić dziennik objawów. Zapisuj, co czułeś i w jakiej sytuacji pojawił się sygnał ciała. Po czasie zaczniesz widzieć wzorce. To pozwoli ci zrozumieć, jakie emocje kryją się pod dolegliwościami. Takie podejście nie wymaga specjalistycznych narzędzi. Wymaga szczerości wobec siebie i gotowości do wsłuchania się w to, co ciało komunikuje. Kiedy zaczniesz praktykować uważność na objawy, codzienność stanie się twoim najlepszym nauczycielem. Jak rozpocząć własną drogę do zdrowia od zmiany umysłu? Każda transformacja zaczyna się od decyzji, nie od zewnętrznych okoliczności, lecz od wewnętrznej zgody na zmianę. Twoje ciało nie uzdrowi się trwale, jeśli twój sposób myślenia pozostanie taki sam. Pierwszy krok to świadomość. Musisz zobaczyć, że objawy nie są wrogiem, są sygnałem, że coś w twoim życiu domaga się uzdrowienia. Dopóki traktujesz chorobę jako przypadek, zamykasz sobie drogę do głębszej przemiany. Drugi krok to akceptacja. To, co wypierasz, rośnie w siłę. Dopiero wtedy, gdy przyjmiesz do wiadomości istnienie emocji, możesz coś z nimi zrobić. Nie oznacza to pogodzenia się z cierpieniem, ale przyjęcie prawdy o tym, że ono istnieje. Trzeci krok to praca z cieniem. Cień to wszystkie aspekty, których nie chcesz widzieć. Złość, zazdrość, bezradność, wstyd. To one kryją się za wieloma dolegliwościami. Zamiast udawać, że ich nie ma, naucz się je rozpoznawać i integrować. Czwarty krok to zmiana narracji wewnętrznej. Zwróć uwagę, jakim językiem mówisz do siebie. Czy karmisz się krytyką, czy dajesz sobie wsparcie? Umysł, który nieustannie wysyła komunikaty pełne strachu, osłabia ciało. Umysł, który uczy się mówić językiem szacunku, buduje zdrowie. Piąty krok to uważność. Ćwiczenie obecności pozwala dostrzec, co naprawdę czujesz. Kiedy zatrzymujesz się w ciszy, możesz usłyszeć sygnały, które wcześniej były zagłuszane. Medytacja, świadome oddychanie, spacer w naturze to narzędzia, które otwierają drzwi do dialogu z sobą. Szósty krok to autentyczność w relacjach. Kiedy żyjesz wbrew sobie, ciało natychmiast reaguje, zaczynasz chorować, bo wewnętrzna prawda nie znajduje ujścia. Dlatego kluczowe jest, by mówić to, co naprawdę czujesz, zamiast ukrywać emocje za maską. Siódmy krok to odwaga do zmiany schematów. Jeśli całe życie powtarzasz te same wzorce, tworzysz te same skutki. Zmiana umysłu polega na przerwaniu automatyzmów. To trudne, ale bez tego droga do zdrowia staje się zamknięta.
Ósmy krok to świadome kierowanie energią. Zamiast inwestować ją w lęk, skieruj ją na twórczość, rozwój, pasję. Umysł potrzebuje sensu, a kiedy go nie ma, ciało zaczyna krzyczeć. Znajdź zajęcie, które daje radość i sprawia, że czujesz, iż twoje życie ma wartość. Dziewiąty krok to wdzięczność. Wdzięczność zmienia jakość twojego myślenia. Zamiast widzieć tylko brak, uczysz się dostrzegać obfitość. Taka zmiana perspektywy działa uzdrawiająco zarówno na psychikę, jak i ciało. Dziesiąty krok to cierpliwość. Proces uzdrawiania nie dzieje się w jeden dzień. To podróż, w której każde małe zwycięstwo jest ważnym krokiem naprzód. Najważniejsze, by nie oczekiwać natychmiastowych rezultatów, lecz pozwolić, aby zmiana dojrzewała w swoim rytmie. Rozpoczęcie drogi do zdrowia wymaga gotowości, aby spojrzeć w głąb siebie. To nie jest łatwa ścieżka, ale to ścieżka prawdziwa. Kiedy zmieniasz umysł, ciało stopniowo odpowiada. Znika poczucie bezsilności, a pojawia się przekonanie, że masz wpływ na swoje życie. Zmiana zaczyna się w chwili, gdy postanawiasz usłyszeć, co mówi twoje wnętrze. Od tego momentu każdy krok staje się elementem uzdrawiania. To podróż, która prowadzi do spotkania z samym sobą i odzyskania pełni. Twoje ciało zawsze mówi prawdę. Twoja psychika nigdy nie milczy. Jeśli nie chcesz słuchać umysłu, to ciało podniesie głos. Jeśli nie chcesz spojrzeć w cień, objawy staną się jego językiem. Za każdym razem, gdy odczuwasz ból, zamiast pytać, dlaczego to się dzieje właśnie teraz, zapytaj, co moje ciało chce mi powiedzieć. Pamiętaj, że choroba nie jest twoim wrogiem. Choroba jest twoim nauczycielem. Objawy nie przychodzą, by cię zniszczyć, ale by coś ci uświadomić. Twoim zadaniem nie jest walka, lecz zrozumienie. Możesz rozpocząć swoją drogę już dziś. Nie musisz czekać na idealny moment. Pierwszym krokiem jest uważność na sygnały. Drugim – szczerość wobec siebie. Trzecim – odwaga, by spojrzeć w cień i przyjąć to, co od dawna czeka. Jeśli chcesz naprawdę uzdrowić swoje ciało, nie możesz pominąć umysłu. Bo zdrowie zaczyna się od zmiany myślenia, od innego spojrzenia na siebie. Od uznania, że jesteś całością, a nie zlepkiem oddzielnych części. Jungowska psychosomatyka nie daje prostych recept, ale daje coś cenniejszego, drogę do głębszego poznania siebie. Kiedy zaczynasz widzieć swoje objawy jako symbole, twoje życie nabiera nowego sensu. To, co wcześniej wydawało się cierpieniem bez celu, staje się przewodnikiem.
Nie odkładaj tego na później. Zacznij od małego kroku. Zatrzymaj się dzisiaj na pięć minut i zapytaj, jak się czuję, co moje ciało próbuje mi powiedzieć. Ta prosta praktyka może stać się początkiem wielkiej przemiany. Jeśli ten film dał Ci wartość, zasubskrybuj mój kanał. W ten sposób nie przegapisz kolejnych treści, które mogą pomóc Ci na Twojej drodze. Kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia. Podziel się tym materiałem z kimś, kto również potrzebuje zrozumienia, że zdrowie zaczyna się od umysłu. Pamiętaj, zdrowie to nie tylko brak choroby. Zdrowie to harmonia ciała, psychiki i ducha i właśnie tę harmonię masz szansę budować każdego dnia. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj, że jesteś w podróży do samego siebie. I pozwól, by ta podróż była twoim największym uzdrowieniem.